Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja zestawu LEGO System Wyścigówka Octan. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Ten zestawik, jak możecie wiedzieć po nazwie LEGO System, pochodzi jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, czyli wtedy, kiedy jeszcze mnie nie było na świecie. Zestawik odziedziczyłem po ojcu. Sam zestaw katalogowo kosztuje sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, znaczy kosztował w tamtych czasach i można by go, go zdobyć naprawdę w niewielu sklepach, tak samo jak inne zestawy z serii LEGO System. Sam zestawik jest naprawdę malutki, ma dużo białych klocuszków, dwa bądź trzy czerwone klocki i posiada również jedną naklejkę z napisem Octan. Naprawdę fajna naklejeczka. Sam zestawik jest naprawdę ciekawie skonstruowany. Ma również tutaj kierownicę, by kierowca mógł sobie oczywiście tym kierować. Ma takie stare białe kółeczka. No i teraz przejdziemy sobie do samej minifigury. W tym zestawiku, jak możecie zauważyć, jest tylko jedna minifigureczka, a jest to kierowca tej oto wyścigówki. Ma on biały kask z niebieską szybką, pod spodem dość ciekawy wyraz twarzy z okularkami, jeszcze taki stary, naprawdę ciekawie. Z tyłu nie mamy żadnego nadruczku, z przodu mamy trzy paski, dwa niebieskie, jeden czerwony po środku. Sam strój ogólnie jest biały, tylko rękawy są czerwone, rączki są żółte. Ogólnie sama minifigurka nie ma nadruczku na nóżkach, ale jest naprawdę spoko, podoba mi się ten zestaw. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Wpadajcie na mojego Facebooka pod nazwą Lego Świat Kamila. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!